Mów i już.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu swoim. Ja nazywam się Małgorzata Zadura i jestem odpowiedzialna za produkt, ale jest ze mną Maria Rubleska, która zastępuje Michała Lewandowskiego w tym terenie i będzie się zajmowała, jest odpowiedzialna za sprzedaż u Państwa w regionie. Jesteśmy przed odmianą Pietra Rosa. Ja myślę, że ja jednak to powiem, bo to jest istotna rzecz, że pole było obsadzone na koniec maja, czyli dosyć późno. Często jest tak, że my nawet radzimy, że odmianę o długim okresie wegetacji dobrze by było posadzić w pierwszej kolejności. W tym roku jest to nieistotne, bo lato było bardzo ciepłe, więc nawet te odmiany o bardzo długim okresie wegetacji nie mają problemu z dojrzewaniem. Ale zacznę od tego, że mamy taką nową ulotkę z pomidorem gruntowym, ale to jest pomidor taki typowo do zbioru kombajnem. I odmiany są ustawione w kolejności dojrzewania, od najwcześniejszej do najpóźniejszej. Ale Państwo wiecie, że w naszej ofercie są nie tylko odmiany takie typowo kombajnowe, ale też jest trochę tych odmian uniwersalnych, okrągłych. Tych odmian tu nie znajdziecie, wiem, że Państwo te odmiany uprawiają. No i teraz tak, obsada na tym polu jest dwadzieścia pięć tysięcy. Ja normalnie bym powiedziała, że na Pietra Rosę jest to za dużo. Tutaj nie widać tego, w ogóle pole jest pięknie dochronione, e, wiązanie jest bardzo dobre. Wiecie, że to, co wyróżnia Pietra Rosę, że to jest odmiana na koniec kampanii zbiorczej i odmiana, która naprawdę ma bardzo twarde owoce i e, jeżeli przeleży na polu, czasami jeżeli przeleży nawet już po zbiorze, to nie robi się z tego od razu zupa, dlatego że ten owoc jest bardzo, bardzo twardy. Ja zalecam, szczególnie na lepszych stanowiskach i gdzie jest nawadnianie, żeby jednak sadzić mniej, bo wtedy ochrona jest łatwiejsza, że łatwiej jest dopryskać, bo Pietra Rosa ma dosyć długie międzywęźla, ta roślina potem się bardzo szeroko rozkłada. Zresztą tutaj to widać, wszystkie pomidory były już opryskane na dojrzewanie. Panie Januszu, raz czy dwa?
Raz.
Raz. I wszystkie jednakowo, jednakowym stężeniem, tak?